Cześć, siemano. Dzisiaj porozmawiamy sobie o trywialnym temacie, jakim jest chodzenie w Tibii. Natomiast spojrzymy sobie na chodzenie z różnych perspektyw, ponieważ parę osób pytało w komentarzach, tudzież gdzieś tam na privie, na temat tego, jak dobrze biegać, żeby się gdzieś tam nie trapować, tak dalej. Dlatego najpierw spójrzmy sobie na chodzenie w Tibii z technicznej perspektywy. Jak pewnie każdy wie, każda podłoga w Tibii ma jakieś tam swoje tarcie, czyli w zależności od tego, jak wysoki jest poziom tarcia na danej podłodze w Tibii, tak szybko nasza postać na tej podłodze będzie chodzić. Oprócz tego mamy speed boosty w Tibii, poziomy speed boostów. Tych speed boostów jest 17. Ostatni 17 speed boost to tak zwany God Speed Boost, na którym biegamy z prędkością Game Mastera, tak przynajmniej się przyjęło jeszcze z dawnych czasów Tibii, kiedy Game Masterzy jeszcze na serwerach się pojawiali. Natomiast to, jaki poziom speed boosta w danym momencie osiągamy, zależy od tego, jaką prędkość bazową ma nasza postać. A nawet nie bazową, tylko prędkość już ze wszystkimi ulepszeniami, czarami, pierścionkami, ekwipunkiem i tak dalej. Natomiast czym tak w praktyce jest speed boost? Otóż jest to prędkość, a nawet nie prędkość, tylko czas, w jakim nasza postać pokona odległość jednej tibijskiej kratki. Tak jak widzicie w tej tabeli, na 17 speed boostów, na pierwszym speed boostie na pokonanie jednej kratki potrzebujemy 850 milisekund, czyli niecałą sekundę postać przechodzi przez kratkę. Natomiast na God Speed Boostie, czyli 17, postać potrzebuje zaledwie 50 milisekund, żeby przemierzyć dystans jednej kratki, czyli no sporo, sporo szybciej. Co za tym idzie? W momencie, kiedy jesteśmy na podłodze o niskim tarciu, no to automatycznie potrzebujemy dużo mniejszej prędkości, aby osiągnąć jakiś tam poziom speed boosta. Jak widzicie, jeśli chodzi o jakieś mosty, czy nawet o te kamienne podłogi, które są choćby w Thais, potrzebujemy, tak naprawdę te speed boosty rozpisane są od 11, no bo żeby mieć jakiś tam niższy poziom speed boosta niż widzicie w tej tabeli, która się wyświetla teraz na ekranie, to tak naprawdę taka sytuacja występuje tylko w momencie, kiedy dostaniemy parala lub rzucimy parala po prostu na siebie.
Jak widzicie, na podłogach miejskich, żeby mieć God Speed Boosta, wystarczy 2382 Move Speeda. Oczywiście, jeśli chodzi o Move Speed, możecie go sobie sprawdzić w statystykach swojej postaci. Każda postać ma, jak otworzycie sobie menu, w którym macie wasz level, magic level, skille i tak dalej, no to jedną ze statystyk, którą ujrzycie, jest właśnie speed. Jak widzicie, ja na Racellku obecnie w samych budkach mam 937 move speeda, czyli tak naprawdę na podłogach miejskich osiągam 16 speed boosta, tak? Czyli tego przedostatniego przed God speedem. I z taką, czyli w tym momencie moja postać jedną kratkę przejdzie w ciągu 100 milisekund choćby w Thais. No to już jest naprawdę szybka, duża prędkość poruszania się i biega się naprawdę przyjemnie. Natomiast na przykład kiedy idziemy sobie na taką lipkę na Hunta, jak tam możecie zobaczyć z tabeli, że na 16 speed boosta potrzebne jest już 1258 move speeda, czyli bazowo nie byłbym w stanie osiągnąć 16 progu, natomiast miałbym 15, czyli biegałbym o wiele, wiele wolniej, tak naprawdę o połowę w praktyce wolniej. Natomiast oczywiście kiedy użyję Utani Granhura, no to automatycznie mój move speed zmienia się na 1564, czyli w tym momencie już również i na lipce, a nawet już na śniegu czy na piasku mam speed boosta 16. Natomiast no jeszcze tego God Speed Boosta nie jestem w stanie osiągnąć na żadnej podłodze poza Peninsula Tombem, gdzie to po prostu ten współczynnik tarcia podłogi jest najniższy chyba w całej Tibii. No i tam God Speed Boosta byłbym w stanie osiągnąć. To jest taka podstawa, mam nadzieję, że w miarę jasno to wytłumaczyłem. Oczywiście macie tu tabelę z różnymi podłogami, też gdzieniegdzie są jakieś tam miejscówki wypisane, gdzie taka podłoga się znajduje. I to jest taka baza do tego. Jeśli chodzi o te niższe speed boosty, no to wiadomo, że na tych niższych levelach, w zależności od naszego speeda, no to będziemy chodzić odpowiednio wolniej, czyli w praktyce w mieście, mając 120 speeda, będziemy chodzić 3 razy wolniej niż mając 592. Takie jest przełożenie.
No bo tu na 16 speed boostie przejdziemy jedną kratkę w 100 milisekund, natomiast na 12 przejdziemy jedną kratkę w 300 milisekund. Dlatego te różnice między, nagle jak wbijacie kolejne levele, ta różnica w prędkości postaci się tak często drastycznie zmienia, że naprawdę można się troszeczkę zdziwić, a im wyższy level, tym ten przeskok jest po prostu większy, bo o ile między tam 450 a 400 milisekund, czy 400 350 milisekund tej różnicy tak bardzo nie odczujemy, tak między 150 a 100, czy 100 a 50, no to to już jest praktycznie o połowę szybciej, tak? Więc to już jest duża, duża różnica, znaczy o połowę szybciej, dwa razy szybciej, natomiast po połowę krótszym czasie przejdziemy przez jedną kratkę. Co do tego należy wziąć też pod uwagę, jeśli już wiemy na temat speed boosta, jak działa prędkość w Tibii, warto wziąć pod uwagę, że zwłaszcza na tych wyższych już poziomach istotny tutaj będzie sam delay, który ustawimy sobie na klawiaturze. Jak widzicie, ja mam ustawione opóźnienie klawiatury na 50 milisekund i wydaje mi się, że to jest już troszeczkę za dużo. Oczywiście według mnie też ten delay powinien w jakiś tam sposób być u nas dostosowany do pingu, jaki mamy na danym serwerze, na którym gramy. No natomiast na przykład gdybyście się zalogowali, mając ustawiony ten domyślny delay 250 milisekund na postać z wyższym speed boostem, już nie mówię o God Speed Boostie, ale zobaczcie, ustawię sobie 250 milisekund i w tym momencie, idąc po mieście na Utanigenhurze, ja mam wrażenie, jakbym miał lagi. Może jeszcze nie tak duże, ale zagwarantuję wam, że gdybyście się zalogowali na postać, która miałaby God Speed Boosta i ustawili sobie to opóźnienie na domyślne 250 milisekund, no to czulibyście po prostu gigantyczne lagi biegając po tych przynajmniej szybszych podłogach, na których tego speed boosta macie. No natomiast, no bo to jest prosta logika, skoro przechodzicie kratkę w ciągu 50 milisekund, no to po 50 milisekundach, żeby iść płynnie, musicie mieć już wciśnięty po raz kolejny klawisz z ruchem, aby przejść kolejną kratkę w 50 milisekund. Dlatego wtedy odczuwalny jest ten po prostu lag. Miałem ustawiony na ten moment 50 milisekund, pewnie jak kiedyś za 100 lat osiągnę na tyle duży level, żeby mieć God Speed Boosta na jakiejś podłodze, to będę to musiał troszeczkę zmniejszyć, pewnie na jakieś 25 byłoby wystarczające, żeby tego laga po prostu nie odczuwać.
No dobrze. Ale tak naprawdę no to jest taka teoria, jeśli chodzi o samo chodzenie. Natomiast jeśli chodzi o takie trudności w poruszaniu się, trudności podczas lurowania mobów, trudności podczas gdzieś tam biegania z potworami, no to najczęściej ten problem wynika, myślę, u graczy, którzy po prostu nie grali długi czas w Tibie, natomiast jakiś czas temu wrócili i tak troszeczkę nie do końca są świadomi możliwości. Przede wszystkim ja odradzam używanie do chodzenia strzałek. Według mnie używanie strzałek jest po prostu bez sensu z jednego prostego powodu. Przy strzałkach nie macie klawiszy, które obsługują skosy, więc jeśli biegacie na strzałkach, no to z automatu biegacie góra, góra, dół, prawo, lewo, tak? Natomiast jeśli chcecie zrobić skos, to albo musicie sobie tam rzucić jakieś, kliknąć gdzieś myszką, o ile macie po prostu przejście, że potrzebujecie skosa, no albo gdzieś przekładać rękę, żeby pobiec na skos. Natomiast jeśli biegacie sobie WASD, no to obok WASD macie cały czas E oraz Q i Z i C macie skosy, więc możecie tak naprawdę biegać tylko skosami, co bardzo ułatwia sprawę. Druga opcja to jest bieganie na klawiaturze numerycznej. Tutaj tak samo macie 1, 3, 7, 9 macie skosy, więc jeśli ktoś biega na numerycznej, no to też będzie miał zawsze, oprócz tego, że biega prawo-lewo, no to zawsze będzie miał pod ręką po prostu jakiegoś skosa, co ułatwi mu po prostu życie. I tak naprawdę największy problem wynika właśnie stąd, że starsi gracze często używają do biegania strzałek i nie mają tych skosów. Natomiast dzisiejsza Tibia jest na tyle mobilna, że bez skosów po prostu grać się za bardzo nie da i skosy to jest <laughs> coś, co trzeba mieć po prostu opanowane. Kiedyś w Tibii, wiem, było tak, że jedyne, czym się trzeba było martwić, jeśli chodzi o movement, to żeby Knight nie stał na wave'a potworowi, czy tam Dragonowi, Dragonlordowi, nieważne. Najważniejsze było to, żeby ustawić się na skos od moba, żeby nie dostawać tych wave'ów. No natomiast teraz Tibia jest dużo bardziej dynamiczna i jedną z najistotniejszych, jeśli chodzi o poruszanie się kwestii, jest to, żeby mieć zawsze możliwość użycia skosa, żeby gdzieś tam móc przeskoczyć między mobami. Czy to kiedy bijecie solo jakieś Grot Bandity, Karniwory, Fire Elfy, Winter Elfy, wszystkie mobki, gdzie bijecie solo i lurujecie duże pule, no to skosy będą wam po prostu mega potrzebne, no bo kiedy będziecie kołować wokół tych potworów, żeby je atakować runkami, no to będzie często gdzieś te moby będą próbowały was zamknąć, no i przeważnie będzie ta sytuacja taka, że jedynie skosem będziecie mogli wyjść, dlatego przy bieganiu na strzałkach no to sytuacja się już komplikuje. Ja osobiście mam wszystkie hotkeje ustawione wokół WASD, natomiast najważniejsze czy to leczenie, czy jakieś sio, czy jakiegoś wave'a, runkę obszarową, pota mam również zdublowane na myszce, tak żeby po prostu w momencie, kiedy potrzebuję być w ruchu, potrzebuję cały czas biegać, żeby nie odrywać ręki od tego WASD i być cały czas w stanie się po prostu poruszać i jednocześnie być w stanie rzucać runki, czy choćby nawet się leczyć. Także jestem w stanie po prostu cały czas płynnie biegać i jednocześnie używać czarów, używać run, używać potionów. Także to jest tak naprawdę tutaj dla osób, które mają problemy z tym i gdzieś tam często się trapują podczas solo huntów gdzieś tam między mobami, no to właśnie zakładam, że może wynikać to z tego, że biegają na strzałkach zamiast na klawiaturze numerycznej lub na wsadzie. No i dobrze, tak naprawdę w tym filmie to jest wszystko. To był film tak naprawdę dla osób, które wracają po dłużej przerwie do Tibii i może nawet nie do końca są świadome, że mogą biegać za pomocą wsadu. Również to było dla osób, które raczej są początkujące, no bo wiadomo, że jakiegoś gracza, który aktywnie cały czas gra, ma jakiś tam już level wbity i tak dalej, no to teoria chodzenia nie jest dla niego tak naprawdę <laughs> obca. Może bardziej sama kwestia tych speedboostów, jak one dokładnie działają i jakie prędkości są potrzebne na konkretnego speedboosta. No natomiast te osoby mogą też to potraktować jako taką ciekawostkę. No i oczywiście, jeśli film Wam się podobał, no to zostawcie łapy w górę. Pamiętajcie, by subskrybować kanał, jako że jakieś 70% oglądających nadal nie subskrybuje. No i trzymajcie się, powodzenia, cześć!